Z tej strony Purple Guy, witajcie na kanale Team B S P F. Ze mną jest Gredek, który się nazywał Speed.
To Hyper.
No ale Speed masz nazwane, nawet się nie przywita. Gramy, że...
A ja grałem?
Co?
Można się przywitać?
No, to... Jezus Maria.
A.
Um, gramy kit kontra każdy zadymiarz, ja gram każdym zadymiarzem, z Gredek gra kitem. No co?
Nie, nie, nie jest.
No to Speedem. No to Speed gra tym.
No znowu ten.
Co znowu ten? Mamy taką mapę. Specjalnie stworzyłem. Mam puchar.
A co ty masz za tysiące?
Wziąłem taki gadżet z powodu, że może umiem, ref mam refleks. On oczywiście kampi, aż będzie miał ulta.
A co, nie mam?
<coughs> Albo ma już. Tak się nie gra. O kurde, ale lagi. Dobra, nieważne, już nie mam. Ja cię tam widzę, jak ty... O, zadałem ci chyba. Ty masz ulta, to ja trzymam, ja trzymam palec nad gadżetem. No nie, pudełko, widziałem to. No jak ja nienawidzę tego. No kurde, emotki mi się włączyły.
<laughs> Młotki ci.
Dobra, teraz gram Nita.
Nicole?
Nita teraz. Ja nie wiem, który lepszy, a więc wezmę tego. Um, um, Hypercharge ma bi. Ej, patrz. Hyper Beer, czyli jej miś ma Hypercharge'a. Ja czekam na Nity Hypercharge'a, no bo, no bo na kamerach jak był ten sezon, gdzie były można włączyć kamery, no to ten, no to Nita tam użyła hiperdoładowania, bo ona jako, ona jako pierwsza, do, która ona dostała tego Hypercharge'a.
Ej, no bez to.
No dobra, Bull w sumie wcześniej dostał.
No.
Na tym nagraniu oczywiście. Dobra, gramy. Nienawidzę Nity. Ale mam najlepszego skina według mnie.
Nita sobie sikam.
Shut up. You are so bad.
No i musiał, no.
Co musiałem?
No ja przegram.
Jak ty możesz przegrać ze mną, jak ja gram Nitą?
No bo ty musiałeś, no to ja nie wiem. Widziałem.
Jezu, ja nawet ulta nie mogłem. Ej, wiecie co? Chyba te krzaki usunę, bo on chce do bo tam, wiecie, on chce tam wchodzić. Okej, ej, ej, ten gadżet może być dobry, bo mogę papa krzaki.
Czy ty usuwasz krzaki?
Nie, ale mówię, że gadżet jest dobry. Ehm, chyba tak zostawię.
No ja bym, no, no ale mi to jest
Okej. No ja jeszcze w go, ja już w go. Ej, dla ciebie będzie bardzo O P burger gadżet. No scam.
Ale ja nie...
Nie ma krzaków. I teraz po tej stronie kampię. Nie ma krzaków.
Wow.
Ej, mogłem wziąć plus jeden gadżet. Nie ma krzaków. No. Tam, nie, ja myślałem, że umasz mnie.
Idziemy tutaj. Nie trafiłem.
<laughs> Jezu, przez ten błąd możesz przegrać. No co uciekasz?
Ja nie chciałem, nie chciałem.
No co to jest? Chodź się bić.
Nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem.
Chciałeś, chciałeś. No skocz.
No spokojnie.
No skocz. No skocz.
Zobaczę, czy się uda, czy będzie miał pięćdziesiąt tysięcy, dalej. No, a, sześć tysięcy było, okej.
No nie no. O, trafiłem go. Gdybyś się nie ruszał. Ja nie, ja nienawidzę tego, jak Colt mówi I want my mommy. Chcę moją mamę. Ból, teraz ja będę podchodził na blisko do krzaków. Teraz ja idę do krzaków.
Dobra, mnie naprawia.
Na moje ten gadżet by był fajny. No co, <laughs> co ty robisz? Bo, on, bo my jesteśmy teraz u mnie w domu, nie? I on usiadł na krzesło i się teraz przemieszcza tym krzesłem. <laughs> Wolę ten Star Power. Let's go.
Ja
<coughs> Kurde, na łóżko mi usiadł. Bambi. Chcesz walkę, Bany? Jestem lepszym na blisko zadymiarzem. No skocz na mnie. No skocz.
nie skoczę.
No czemu?
Nie mogę skoczyć.
Kocham tę grę, kocham krzaki.
Dobra. Jesteś!
No w krzakach.
Miałem szansę, byłby zadowolony.
Nie, nie miałeś szansy, bo dwa, dwa, dwa szoty i nie żyjesz. Napiszcie, jaki jest dla, wa- dla was najlepszy skin do tej, do Brocka, bo fajne on ma skiny. Mi się, ja najbardziej lubię tego, ale na przykład ten i ten też jest mega ładny.
Pewnie dużo ludzi powie bokser. Pewnie dużo ludzi powie, że...
Zeus.
No.
Ale na moje ten um, Super Ranger i Postal, tak się nazywają po angielsku, nie? Yy, czyli ten do, dostawca, no patrz, ten yy, i ten i ten też jest, są mega ładne.
No. No. Ale najlepszy jest pewnie Deus.
No dla mnie Zeus. Tylko nie szczurny. Nie no, nie jestem rasistą. Nie wiem, ale dam to, bo ja nie wiem, jaki jest lepszy Star Power do, dla mnie.
Nie?
Here's can be.
Jest, to jest wątroba.
To jest Energylandii.
Bez energii.
Nie, dwa razy.
Aha.
Fajnie. No kocham, kocham ten, kocham ten roller coaster, jak on się nazywa, taki roller coaster, gdzie tak podjeżdżasz tak boom, on jest taki fajny. A Boombox Crew! Tylko ja mam taki fajny gadżet. Mam taki fajny gadżet, nie? Dzięki któremu
No jak ty nie trafiasz?
nie wiem, ale ja zostawiam y, te plamy, więc i plamy, więc Ra! Lubię tą emotkę. Tylko czemu ona ma żółte ręce? Wiesz, że mam gadżet taki, który nawet jak podejdziesz, to... <laughs> Co to było?
Myślałam, że odskoczysz.
<laughs> Ale snajper, ale snajper, ja kocham. Ja, moja ulubiona postać to jest nie Cordelius. To jest Piper. Ale Cordelius na drugim. Cordelius też. A nie, poczekaj, bo ja wziąłem Brocka, Jezus Maria. Następny El Primo.
Teraz Primo, który najlepszy rozgrywający.
Mhm, rozgrywający jest mega ładny. A wiesz, że jeśli ja ci trafię ultem, to będę ci widział w krzakach, tak jakby? No bo będziesz do, ciągle dostawał damage. Albo ci krzaki rozwalę, to też jest mądre. O, i od razu idę na blisko.
No jeszcze nie dalej.
Co? Podejdź do mnie. Wcale nie mam najlepszego gadżetu. Dla mnie lepszy on jest niż meteoryt. La.
Kurde! Lubię El Primo. To jest C C. To jest C C. W ogóle my mieliśmy na początku, mieliśmy w poniedziałek zrobić te nagrywki. Ym, coś tam było, że nie, nie. Że tak nie było można. Potem, potem mieliśmy te, te nagrywki zrobić w ten. W...
Jezu, no i zużywałem ulta.
Jezu, jak ja leżę przez to, że ulta mam. Nie. Ym, potem mieliśmy zrobić go te nagrywki w wtorek. Też się nie udało, bo
Nie, bo kończyliśmy o czternastej dwadzieścia pięć.
no późno kończyliśmy. A potem jest, a teraz, więc się, znaczy umówiliśmy się wtedy na ten.
No środa.
No, na środę. Kurde, ja jestem słaby Barleyem, bo ja nie lubię Barleya bardzo. Wybieraj tego kita, nie.
Jo.
Będę wiedział, gdzie ty. Ale to ładnie to wygląda. Oj, bym wyszedł ci. Bo ma jakieś takie dziwne rzeczy.
Biję Bo mi na pewno Bibi nie pokona.
No jestem dobry B B, ja mam trzydziestą pierwszą rangę na w mniejsze na B B. No i tysiąc pięćset H P, to wcale tak dużo nie jest, jakby ktoś nie wiedział. Frankiem na pewno przegram. Wiesz, że ja się leczę? Czy?
Jest! Pierwszy.
No nie. Nie, ja pierwszy. Nie, aha. Bo moja wiadomość, że cię pokonałem, była pierwsza. Nie wiem czemu. Kurde. Um, poko. Czemu ja mam piętnastą rangę na Poco?
Co?
Takie gówno. Znaczy, dobra, nie zrozumcie mnie źle. Dużo osób mówi, że Poco to Sigma, ale ja nie, ja nie lubię po prostu Poco.
Tylko to najlepsze.
Ja nie lubię. Dobra, dawaj wygotuj już, bo te nagrywki nie mają trwać godzinę. Przynajmniej nie, nie, nie chcemy, bo on do mnie przyszedł tylko na godzinę, bo moja...
To najlepszy skin.
Co? Do, a że do Poco? No, on jest taki ładny. Ej, on się nie ruszał. Mam teraz przewagę.
A tylko się zepsuło. Zepsuli tego skina kiedyś tam, bo zmienili mu kolor skóry.
No, no, no nie zrozumcie na źle.
Jedną nutą mnie pokonała.
No, znaczy nie, bo jeśli nawet ominie, ominiesz tę nutę, to i tak cię walną. Nie.
Dobra, Time to
Nie, ale ten Poco na moje ten jest najładniejszy do Rosy.
A potem później ty wej, a później ty wejdziesz nowym zadymiarzem, bo chciałem wszystkimi.
No dobra. Chociaż ja bym wolał zawsze wszystkimi, ale no dobra. Napiszę, jaki jest najlepszy skin do Rosy, bo ona ma spoko skiny.
Dobra.
Na moje modliszka na drugim. Ale najlepsza Major.
Ogólnie
Major Rosa.
i Gramy na Rosie.
Co?
Widzowie, e, dwudziestego, dwudziestego
Gramy.
kwietnia,
Gramy już. Ale mów, no.
dwudziestego kwietnia, czyli e, za kilka dni będzie Brawl Talk, czyli w sobotę.
A o której? W sobotę.
Nie, nie wiem.
No bo o piętnastej, nie wiem o której, ale do, do, do tego, na urodziny.
Wiedziałem, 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 wiedziałem. Uciekałem! I tak.
Rosa, jeśli już podejdzie do ciebie, to no nie masz ratunku. No dobra, masz jakiś tam na pewno, ale no wiesz. Napisz, ej, właśnie też napis... Wiem, że dużo mówię, żebyście pisali, ale ja jestem ciekawy, jaki do Jessie dla was najlepszy, bo na przykład ten, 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 bardzo są ładne, ale na moje ten.
Powiedzcie i powiedzcie, jaka ma być nowa gra.
Co?
Polecajcie nam gry. Może nagramy kiedyś taką podróbę Brawl Starsa.
Jaką?
Może na przykład widzowie nam jakąś podróbę napiszą, a my nagramy.
Wiecie, y, może nie lubicie tej gry, ale ja planowałem nagrać też kiedykolwiek Minecrafta, ale dużo osób lubi Minecrafta.
Bardziej bym zagrał Fortnite'a niż Brawl Minecrafta. Bardziej bym zagrał.
No, ale w Fortnite'a też byś, będziemy mogli.
No.
Napiszcie, czy byście chcieli. Wiem, że dużo mówię, żebyście pisali, ale po prostu jestem ciekawy. Kurde.
Napisz. Ja tutaj mam cztery. Ja biję przez ścianę!
Co?
No patrz!
Ej, poczekaj, za- zadasz mi damage? <laughs>
Ale mnie ogólnie widać, że moje powery.
No tak.
Patrz, po co ja, po co ja się dałem nabrać?
Wow.
Wulkanie. Jak to Jessie ważne ma trzy ataki, które zadaje po dwa tysiące sto dwadzieścia.
Miałem dwa ataki. A. Lubię.
Ciekawe, jaka będzie nowa postać, bo wiem, że będzie Epic i Mythic.
Nie lubię Jessie. Skąd wiesz? Teraz był Epic Mythic, ale skąd wiesz?
No bo legendarny raczej nie będzie.
No moje powinno być nowe legendarne.
Pod koniec chyba roku powinien być.
Okej, to jest ten pomysł, nie wiem kiedy.
Epic chyba był w grudniu albo w listopadzie.
Jakoś na święta chyba.
No właśnie.
Chyba. Ja nie jestem pewien.
Nie!
Albo wcześniej.
Święta był Miko.
No, no ja. No. No a później był Kit. W styczniu lub później.
<laughs> Sigma, Sigma.
Ja nie.
Dyna to Sigma.
No to nie jest.
Bije taki damage, nawet ulta nie użyłem. A, nie, a co już nie mówią, choć... Czemu ja mam dziewiętnastą rangę na Tiku? <laughs>
No i dziewiętnastą!
Dwunastą.
To, to, to gówno za mnie.
Ale Tik jeszcze ma ulta plus ym, gadżet Last Hurrah. Nie pytaj, co to jest. Ej, co to to mityczne te wyposażenie? Uuu, biorę to.
Ja sobie zobaczę.
Wybuchniesz. Po prostu. Nie, nie, proszę cię.
Ja sobie zobaczę!
Nie, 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 nie. Ej, czemu twoja ulubiona postać to jest... Nie! To jest Shelly.
No. Nieprawda.
No tam była Shelly.
Nie wyszedłem!
Co wyszedł?
A, to będzie daleko dalej siebie. To był nie Sky, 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 o nowy, nowy. Jestem szybszy? Wiedziałem, że to użyjesz!
No bo to jest ten lepszy gadżet.
Wiedziałem!
Widzisz, jak ci bije? Tik jest dosyć na moje dobry. Ludzie mówią, że słaby, ale jest dobry. No daj mi ulta naładować.
Nie, no dobra.
Czemu? Jak na mnie skoczysz, to ja używam gadżetu. Ile trafię.
No ładnie to.
Czy uda mi się? White'a ma, co ja gadam? White'a ma.
A co robi twoja głowa?
Nic. Nie! Nie! Ja chciałem ci gadżetem dobić, bo, bo atakami, ja bym cię atakami nie dobił, nie?
Fuck. Jaki fuck? No kiedy ty to...
Ten mityczne wyposażenie daje, że tysiąc więcej H P bije ult.
Ale...
osiem bit.
Aha, no tak, ty.
Czemu ja mam V osiem osiem bit?
Nie, życia!
Co?
Życia ma więcej.
Aha. No to po co ja to wziąłem? Już nawet tego nie odkopałeś. Ja mogłem na damage.
Gówno.
Czemu ja mam zaekwipowanego V osiem bita, jak, mo, jak wirus osiem bit jest to razy lepszy?
No tak, ale tam no dobra, ale patrz, jak na skina.
Um, ale ludzie mówią, że Star Shelly to najrzadszy skin. A ten Colt, a rywal Colt jest najrzadszy.
Nieprawda. Ale każdy woli Shelly.
Nie, rywal Colt ładniejszy. Ja wolę rywala Colta. Według mnie to jest lepszy.
I ogólnie mamy jakiś tam klub Sikierek i tak dalej, mnie tu nie ma.
<laughs> Bo Wojtek musi mi w końcu dać zastępcę dowódcy, to wtedy wbijacie, bo tylko widzowie mogą być. Jak jeśli dołączycie tam, albo ja stworzę własny, albo ja stworzę własny.
Ale to jest czwórka. To zrób to
Tak, stworzę. Tak, dzisiaj, tak, ten.
Nie, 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 to
Co ty zrobiłeś?
Jak się będę?
Ty zrobiłeś swoją śmierć. ośm bit bije za duży damage.
A, a, a jak się będzie nazywał filmu?
Mm. Nie wiem, Team B S P F.
No właśnie też ten...
Team podłoga B S P F. No chyba, że nazwa nie pozwoli. Znaczy długość nazwy, ale raczej pozwoli.
Nie.
Dobra, Rico, mam...
Pan P Sigma.
Mam najlepszego skina do Rico.
Zróbmy Pan P Sigma.
Nie, pan to gówno.
Pan P.
A pan P? No nie, no we, weź jo.
No to weź Dynamite, Dynamite P Sigma.
Był taki klan i gówno i nie udało. No weź, my musimy mieć unikalny.
Dynamite Sigma.
Znaczy na Mike jest no ale...
Ale to ci głupio.
No jest dużo takich chyba.
To było. No to nie będzie
Ten gadżet jest zbyt O P.
Tam jest gruba. <laughs>
<laughs> Nie no weź. Team B S P F będzie po prostu.
No bo to popsuje nazwa.
Czemu? To nie będzie, weź.
To zróbmy, że w link opisie to będzie.
Co?
Że w link, link opisie będzie ten. Opis do naszego klubu. W link.
O?
Że w link opisie będzie nazwa naszego klubu.
W opisie filmiku?
No.
Czekaj, analizuję moje myśli. Bo trochę ci nie rozumiem. No ale opis, że tak jak się nazywa ten film.
Nie.
Czy opis tam...
Link, link w opisie. Link w opisie taki tam, że tam będzie właśnie Daryl napisane, Daryl będzie
O kurde.
Aha! No tak to wygląda!
<laughs>
Nie się!
Przecież założyłem ulta, to na mnie skoczyłeś. Ale trickshot.
No.
<laughs> On chciał uciec z ultem, a już jest. To było piękne. Jezu, co to za net? Poczekajcie. Akurat zastopowałem filmik, kiedy mnie zatrzy... Kiedy dołączyłem. Nie mów mojego imienia, bo cię zabiję z Gretku. Wiem, że to gówno daje, że to opowiesz, bo i tak nikt nie będzie wiedział, gdzie mieszkam. Ale wiesz,
I mieszka na to.
ja tak, ja mieszkam na ulicy Koperkowej.
Czemu człowiek ma na każdej randze trzydzieści pięć?
<coughs> Dawaj w goto.
Czemu człowiek ma na każdej?
Goto.
Czemu człowiek...
Goto. Goto.
Czemu człowiek?
Goto!
To każdy człowiek ma.
Dobra, dawaj.
No tak. Czemu wszyscy...
Dawaj! Go, go!
Czemu wszyscy mają e, pokona... Pokona...
Pokonane trzydzieste piąte rangi? Hmm?
Nie, pokona ikonkę.
<laughs> Co? Ale w klanie jakimś, czy co?
Nie, że to jest tysiące.
Nie lubię Penny. Naprawdę nie lubię Penny.
Nie trafiłem!
Ale fart, to był fart.
Nie, ja już nawet ultem cię nie zabiłem.
Umieram.
Znaczy,
Właśnie ultem mnie zabiłeś, dzbanie.
Jezus Maria.
Karl dalej jest. Ten dźwięk.
Proszę, wbijajmy się.
Ej, wiecie co? Chyba to, no, to będzie lepsze. Bo ja myślałem, że ten gadżet, ale nie wiem ten.
No i wbijamy pięć tysięcy pucharków, bo wtedy będziemy na pewno wbijać
pięć tysięcy pucharków czy subów?
Jezu, Jezu, Jezu.
Właśnie, zostawcie suba, lajka.
I komentarze.
Napiszcie komentarz Zgredek to noob. Albo Zgredek <laughs> równa się noob.
Masz
Mm.
pięć tysięcy, równa się skin dla ciebie.
Jeśli napiszesz, że Zgredek to Bambik, to na pewno dostaniesz skina. Jeśli będziemy mieć pięć koła subów. No scam.
Na pewno to się zrobimy to zrobimy.
No tak może z pięć.
No, a to nie pójdę do
Ej, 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 ej. Kocham ten dźwięk. Je, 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 jem, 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 jem.
Jak karma ulta, by do niego nie podchodzi.
<laughs> Lepiej nie, ale on też jest szybki. Ej, ten skin jest najładniejszy do niej, nie?
No.
No jest taki ładny. I'm so excited!
Będzie w... I będzie w innej wersji.
Co? No, ale to jest brzydkie jest ta inna wersja.
Mówiłeś, że będzie w innej.
Jezu, jakie ona ma beznadziejne gadżety.
Pokaż, pokaż jej wersję nową.
A, a jest już?
Nie.
No. Ale jak mam niby pokazać?
No ale powiedziałeś, że będzie.
No będzie jakaś nowa. Przynajmniej ma być. Nie grasz, Meg.
Musisz się
<laughs> Ja chcę cię zabić. Ja myślę, że jak będę miał ulta na R T, to R T na pewno wygra z tobą. Ale to było easy. Ty mnie biłeś, że sam siebie biłeś.
Jestem ukryta i ciebie uciekł.
Ale ty nie grasz Cordeliusem.
Ej, ogólnie dla mnie, patrz, dla mnie Chester jest chyba bratem Jessie.
Czemu?
Bo ma czerwone oczy.
Bo ma czerwone.
Włosy ma czerwone.
Jester? Ale skąd? Wiesz?
Dawaj. Tak. No się, bo ten filmik będzie trwał więcej, bo jesteśmy na gasie.
No patrz!
Bo jesteśmy na ga... Dobra, bo jesteśmy na gasie, a już dwadzieścia cztery minuty nagrywamy.
Ja!
A zazwyczaj dobijamy do dwudziestu minut i jest koniec. A wiecie co? A może część druga będzie?
To będzie
Bo my mamy godzinę na nagrywanie. Muszę cię trafić dużo razy, bo wtedy dopiero uszkodzę damage. Dobra, już trafiłem tyle, ile potrzebowałem. Teraz tą część, a nie, bo muszę siebie trafić. Chciałem dużo szansy trafić, ale muszę trafić.
Maybe I'll get the Spike.
Come on, spytnij. No chodź, a nie kampisz na ulta. Jezu, jak ja nienawidzę go. Ja, mu, ja tylko postaciami na blisko.
Jezus, Jezus!
Am I a ghost?
Ja wiedziałem. Jak ja wiedziałem, że on, że jak niszczyłem mu tarczę, dobra, ja wygrałem.
Bo Jezu, jak ja... W ogóle na, lakar, lakiernia powiedziała, że Brother Bo jest brzydki.
Jak?
Brother Bo.
A to jest ładnie.
No, ale na, mo na moje ten um, super, Supreme Bo jest brzydki.
Ej, jakby koniec sezonu.
Zagram tym skinem. Mało nim gram.
Ogólnie już zbrał, zdradzę nam, kiedy będzie nowy,
Nowy sezon?
nowy, no.
Tak, no na pewno. Za zero, za zero sekund to będzie. O, a, a, po, pokażę wam po meczu, co on nam mi pokazał.
Eee.
Ale nie wiem, jak się odpala taką rzecz. A nie, dobra, wiem, jak to się odpala. Ja jestem dobry na blisko, bo jest dobry na blisko.
No, no to ja przegrałem.
Bo bije duży damage.
Ja sobie poczekam na ulta.
Ha!
Mi się nie śpieszy.
A mi się śpieszy, dzbanie. Musi ci się spieszyć, bo nie zdążymy na nagrywki.
A mi nie!
Znaczy nie zdążymy nagrać to.
No nie! No ja, no kita był.
Mówiłem, że jest dobry na blisko. Ale jest dobry on na blisko. Ja jestem ciekawy, jak będzie Kit kontra Kit. M.
Nie! No i zginąłem.
Emz wygrał. Emz wygrał.
No i tysiąc stardropów.
Co? Jak to tysiąc stardropów?
sto stardropów!
Jak to sto stardropów?
dziesięć!
dziesięć niestety, banie. Mm.
Tysiąc.
Milion! Ja jestem nadal w twoim teamie.
No głupi. Co?
Minus więcej, będziemy musieli wyjść
Part dwa.
Nie, i tak muszę otwierać te kurwa.
To ja ci pomogę.
Trzy,
A właśnie, pokażę wam widzowie, bo tutaj, jak piszę ranked, nie, to tutaj piszę, poczekajcie,
cztery, pięć, sześć,
tutaj piszę właśnie sezon skończy się za trzynaście dni.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Koniec.
No już kot. Widzicie? Widzicie? Tutaj jest, tutaj. O kurde, zamazałem to.
Coś ty zrobił?
Dobra. No tam piszę po prostu, że sezon za trzynaście dni nowy.
Kończy się.
Kończy się.
I to zdradzam, bo przecież
Czemu ona powiedziała, jestem bardzo potężna, czy coś takiego?
potężny sprayerda. No jaki gnot. No jak się wszystko trafi.
sto H P, M jest zbyt O P.
Nie.
M S O P, mówiłem ci, że wygram. Nie wiem, czemu wybrałem Bo zamiast M. Jestem głupi. Znaczy wiem, czemu to zrobiłem. Nie lubię tego. Wiem, czemu to zrobiłem. Um,
No bo wszystko ma zadymiarzami gramy.
nie, znaczy nie w prawdziwym tym Brawl Starsie wybrałem Bo zamiast Emz. Dlatego, bo każdy wybierał Emz, to ja będę, to ja postanowiłem. Czekaj, ściągnę bluzę, to postanowiłem, że będę inny.
Ciągnij.
No zadawaj moją bluzę, dzbanie. Kurde, podłoga, podłoga mi zabrała bluzę. Zostaw te krzaki.
Moja siostra, ja jej, moja siostra mówiła, że ja jej mówiłem, że Stu jest lepszy niż Frank, a ona mówi grał Franka.
Tu lepszy według mnie.
No, on jest
Ale mam